Cześć, jesteśmy dzisiaj u Andrzeja. Andrzej od wielu lat hoduje dendrobatesy. I może powiesz coś więcej na temat właśnie, ile lat już się tym zajmujesz, skąd w ogóle wziąłeś to zainteresowanie?
Drzewołazami to zainteresowany byłem już 30 lat temu i takie pierwsze żaby miałem właśnie w domu. Natomiast około 4-5 lat temu przerodziło się to z zainteresowania w pasję i no, musiałem znaleźć miejsce na hodowlę tych drzewołazów. W związku z tym udało mi się wynająć pomieszczenie po starej suszarni. Wprowadziłem tutaj z 10 terrariów. Myślałem, że to będzie koniec. Niestety nie. Musiałem wynająć następne pomieszczenie i jeszcze jedno, żeby żaby mnożyć. No i teraz ta fascynacja przerodziła się w ambę. <laughs> Także,
Okej, bo na ten moment ile masz tak około gatunków drzewołazów u siebie?
znaczy odmian, bo to mam około 40 odmian.
Odmian. Okej, i wszystkie cały czas aktywnie udaje ci się rozmnożyć, czy...
Znaczy wszystkie udało mi się rozmnożyć, z tym, że niektóre mają niekiedy nawet i 8-9 miesięczną przerwę w rozmnażaniu. Część mnoży się cały czas, ale część ma przerwę w rozmnażaniu, najczęściej jest to zimą i dopiero na wiosnę na nowo zaczyna się mnożyć.
Okej, bo jakie właśnie trzeba im zapewnić takie optymalne warunki, żeby można było je tam bez problemu wprowadzić i nie musieć się martwić o to, że coś zrobimy nie tak, że one zdechną.
Podstawa to, znaczy inaczej, powiem w ten sposób, że drzewołazy to są jedne z najprostszych stworzeń do hodowli, jeżeli się zachowa pewne minimum ich hodowli, czyli po pierwsze temperatura, najlepiej pokojowa, od 22 do 26 stopni. Krótkotrwale może przekroczyć tam 28-30 stopni, ale dłużej, powiedzmy z 3-4 dni, to już może być niebezpieczne dla żab, a w nocy może spadać nawet do 18 stopni. Także temperatura pokojowa w zupełności wystarczy. Jak komuś się uda wycyrklować tą temperaturę noc, dzień 22-26 stopni, to jest idealnie. Następnie wilgotność. No najlepiej jak jest mocno wilgotne terrarium, czyli zraszanie lepiej automatycznie, bo takie ręczne może się źle skończyć, bo ktoś zapomni, gdzieś wyjedzie albo w ogóle zapomni. No a żaba, no, mimo że to są żaby wodne i raczej nie pływające, oczywiście utrzymają się na wodzie, ale raczej nie pływające, no to dłuższy okres suszy poniżej 70% wilgotności może się dla nich zakończyć śmiercią, a na pewno zakończy się śmiercią, jeżeli chodzi o młode żaby, bo one są dużo mniejsze, więc ta wilgoć szybciej z nich wyjdzie.
Bo one chyba potrafią się zakopywać, jeśli mają zbyt niską wilgotność, to potrafią się zakopywać w ziemi, żeby ją zwiększyć.
Zwłaszcza auratusy tak potrafią zrobić. Natomiast ja czegoś takiego nie zaobserwowałem, bo mam dobrą wilgotność. <laughs> Także, że mówię, auratusy to też słyszałem i też niekiedy jak mam młode auratusy, trzymam je w pudełkach, nie w terrariach, w pudełkach, bo je łatwiej wtedy karmić, no, wyjedzą to wszystko, co im się wrzuci, to potrafią się w tym podłożu, który tam jest, też zakopać, albo najczęściej się chowają pod jakieś drewienko, czy coś takiego, bo tam jest ta wilgotność jest większa, no a w tym pudełku to jednak jest to zraszanie ręczne, no i niekiedy nie zdarzyło mi się uśmiercić żaby, ale no
<laughs> Mhm. Mhm. No tak. Widać skutki tego niższego zraszania po prostu.
trzeba patrzeć, żeby jednak zraszać. I to, co mówiłem, później jak ta żaba już jest w miarę dojrzała, to ta hodowla jest bardzo prosta, natomiast przy małych żabach, no to trzeba więcej staranności zachować.
Okej, czyli tutaj na pewno to karmienie będzie takie problematyczne w tych najmłodszym okresie.
Przy młodych żabach, powiedzmy do tego szóstego, siódmego, no może szóstego miesiąca życia, to ja bym karmił co drugi dzień i to jest takie optymalne karmienie.
Mhm.
Niektórzy karmią codziennie, ja uważam, że co drugi dzień wystarczy. Niekiedy za duże karmienie, jak jest za dużo tych pożywienia, to może nawet stresować żaby, które będą no, zestresowane tą ilością, która tam się pokazuje, więc lepiej zrobić tak, żeby one to wyjadły i później dopiero karmić.
Pożywienia?
Oczywiście w terrarium mocno zarośniętym tego nie widać, ale jak nie widać muszek w pobliżu tego miejsca, co się te muszki wsypuje, to można nakarmić drugi raz.
Mhm.
I to co drugi dzień. Natomiast dorosłe żaby też karmię co drugi dzień, aczkolwiek nic się nie stanie, jak raz na jakiś czas, nawet co czwarty, piąty dzień się nakarmi. Na przykład z powodu jakiegoś wyjazdu.
Mhm. Okej.
Ale to też mówię sporadycznie, nie żeby zawsze co tydzień karmić, tylko raczej to co ten drugi, trzeci dzień karmić.
Mhm. Tak, bo one chyba dość szybko tracą na masie z tego, co też słyszałem przy takich głodówkach. Młode.
Młode żaby, dorosłe w takim terrarium zarośniętym, one sobie zawsze coś znajdą, potrafią zjeść.
Mhm.
Oczywiście, że mogą schudnąć, jeżeli ktoś o nie nie dba, ale takie, jak ktoś zobaczy takie chorobliwe chudnięcie, to z reguły to nie jest nawet brak pożywienia, tylko być może mają jakiegoś pasożyta.
Mhm. Mhm. Okej.
Zresztą według mnie większość żab ma pasożyty i one się uaktywniają wtedy, kiedy są złe warunki.
Okej, czyli <clears throat> tutaj to nie jest już kwestia po prostu żywienia, tylko złych po prostu warunków i że te na przykład nicie nie potrafią się urozmaicać, rozwijać w nich.
Tak.
I takie pytanie, jeśli chodzi o właśnie karmienie żab, bo mówiłeś, że młody wylęg najlepiej karmić melanogaster chyba muszkami właśnie.
Znaczy ja powiem tak, bardzo takim dobrym pokarmem dla młodych żab są skoczogonki.
Mhm.
One są bardzo takie, powodują, że żaby szybciej przyrastają, tylko że przyzwyczajenie żab do skoczogonków to później może być problem z przejściem na inny pokarm, bo one po prostu te skoczogonki lubią.
Mhm. Mhm.
Dlatego ja po wylęgu żaby, jeżeli ona już wyjdzie na ląd, straci ten ogonek i wtedy podstawa, nie karmimy kijanek, które mają jeszcze, czy żabek już, które mają ogonki, bo one wchłaniają ten ogon i tym się żywią, to po drugim, trzecim karmieniu skoczogonkami ja już przechodzę na muszki melanogaster. I one wtedy szybciej się dostosowują. Jeżeli chodzi o karmienie, to najważniejsza rzecz również, no to nie mogą być same muchy, bo to jest bardzo miałki taki pokarm.
Mhm.
One muszą być suplementowane.
Okej, a czym właśnie najlepiej jest suplementować?
Na pewno do każdego karmienia powinno być wapno. Ja pokażę może.
Okej.
Ja mam taki duży pojemnik, ale oczywiście w takich mniejszych też jest, tylko ja mam dużo żab, no to <laughs> mam duży pojemnik tej firmy Repaszy.
Mhm. No tak, no to to też schodzi.
Uważam, że ona jest jedną z lepiej dobranych takich składników. Biorę sobie takich po śledziku na raz albo po innym.
Mhm.
Wrzucam tu odpowiednią ilość muszek. No tu na przykład mamy muszki. Możemy je tutaj wysypać. I na to sypiemy z takiego pojemnika. Otwieramy, sypiemy wapno w takiej ilości, później wstrząsamy, żeby te muszki się w tym obtoczyły.
Mhm.
I ja, ponieważ mam kilka terrariów, z tego pojemnika przesypuję ilość muszek potrzebną do jednego terrarium do takiego pojemniczka i to wsypuję, o, na przykład na taką szalkę Petriego, żeby to wapno nie brudziło tego.
Podłoża.
Żaby, te moje już są przyzwyczajone, więc zaraz się tutaj pojawiają i zjadają te muchy, które są wpuszczone. I tak co drugi tydzień, nawet niekiedy co trzeci, jak żaba już jest no, wyrośnięta, a jak już jest w okresie takim rozrodczym, to już w ogóle potrzeba.
Mhm.
To jest taka witamina A dla żab, ale to wrzucamy raz w tygodniu, znaczy raz na 2 tygodnie, jeden dzień w karmieniu.
Mhm. Okej.
Dlaczego nie powinno się tego częściej wrzucać? Ponieważ może nastąpić hiperwitaminoza i ona się objawia u żab tym, że sklejają im się palce.
Okej.
To wtedy widać, że po prostu jest witamin za dużo.
Mhm.
Ja też dodaję w tej przerwie co 2 tygodnie, co drugie 2 tygodnie dodaję taki super white, też Repaszy, ale to jest akurat mniej potrzebne.
Mhm. Mhm.
Najważniejszym składnikiem to jest to.
Okej.
Jeżeli tym będziemy robić, to nie potrzeba żadnej lampy UVB.
Tak, właśnie, bo nie widziałem tutaj u Ciebie żadnej lampy i w sumie to też jest wygodne, no bo ona zajmuje trochę miejsca.
Jeżeli się suplementuje tymi, ja nie mówię, że trzeba tym, ale ja uważam, że po seriach różnych, to uważam, że to jest naprawdę dobry składnik, dobre rozwiązanie.
Mhm. Mhm. Dobra, okej. A właśnie jak to wygląda z tym urozmaicaniem diety pod względem doboru jakichś owadów właśnie, bo słyszałem o mszycy grochowej właśnie skoczogonki, dodatkowo jeszcze tutaj były te żuczki hawajskie.
Powiem tak, ja karmię w 99% muszkami owocówkami suplementowanymi.
Mhm.
Jak mi się uda od mojego znajomego dostać mszycę grochową, karmię mszycą grochową, ale naprawdę rzadziej, bo to jest trudniej zdobywany pokarm i według mnie ta muszki owocówki w zupełności wystarczą.
Okej.
Natomiast jeżeli chodzi o żuczki hawajskie i na przykład
Mhm. Tam jeszcze były stonogi tropikalne, tylko właśnie...
tak. Znaczy stonogami tropikalnymi one to zjedzą. One to zjedzą, bo to jest miękka, mają miękką tą otulinkę i to zjedzą.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o żuczki i o na przykład świerszcze, to młodym wylękiem świerszcza ewentualnie można karmić, tylko to jest to niebezpieczeństwo, że jak on gdzieś schowa się w terrarium, to później urośnie i będzie stresować żaby i będzie podjadać rośliny.
Mhm.
A poza tym już trochę większy, czy żuczek, czy tego, on ma dużo chityny i może powodować zaczopowanie się żaby.
Właśnie. Okej.
Tak jak będą tam tą kupę robiły, nie?
Czyli będzie miała problemy z wypróżnianiem się.
<laughs> Tak, tak. Muszki owocówki naprawdę wystarczą.
Okej, bo właśnie tutaj też w internecie można znaleźć różne informacje na ten temat, że jednak warto im to urozmaicać, ale z tego co słucham, to są jakieś...
Warto, warto, ale przy mojej ilości byłoby to dla mnie zabójcze finansowo.
No tak, to byłoby po prostu problematyczne. A z trzymaniem grupowo, jak to u nich wygląda? Bo można, właśnie są też zdania podzielone na temat trzymania na określonej powierzchni danej ilości żab i też samice w tym gatunku akurat są.
To znaczy drzewołazy to z tych takich najbardziej popularnych, bo są oczywiście inne gatunki, drzewołazy to takie te najbardziej popularne to są Epipedobatesy, Pylobatesy i Dendrobatesy.
Mhm. Mhm.
I w Dendrobatesach Tinctorius, Leucomelas, ewentualnie Auratus.
Okej.
I teraz jeżeli chodzi o pylobatesy, to jak najbardziej żaby stadne, Epipedobatesy też.
Mhm.
W terrarium takim 45, 45, 60 można trzymać pylobatesów, tych, mówimy tutaj o bitatusach i ewentualnie bikolorach, do 5 sztuk.
Mhm. Okej.
4-5 sztuk to jest taka optymalna ilość z mojego doświadczenia.
Mhm.
Niektórzy mogą twierdzić na przykład, że to jest za dużo, ale z mojego doświadczenia wynika, że ich się tam ładnie mnożą i się dobrze czują.
Tak. Mhm.
45, 45, 60. Natomiast jeżeli chodzi o tinctoriusy, to młode żaby do okresu dojrzewania, czyli póki no, nie będą chętne do rozrodu, nawet ciut wcześniej, to można je trzymać w stadzie w takich samych ilościach, ale w momencie, kiedy zaczynają dojrzewać, to trzeba zwrócić uwagę i najlepiej żaby łączyć w pary, ponieważ tutaj, może nie tak jak u ludzi, ale właśnie tutaj samice są agresywne w stosunku do siebie, jeżeli samiec zacznie śpiewać i są o niego zazdrosne i potrafią nawet się tak bić, że jedna samica będzie zdominowana i może paść, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jest jeszcze Mam znajomych, którzy trzymają w ten sposób tinctoriusy, że jak jest duże terrarium, na przykład, nie wiem, 90 albo 60 długość terrarium, to trzymają tam w stadzie tinctoriusy i się nic nie dzieje.
Mhm.
Ale trzymają w stadzie dosyć dużym, czyli nie 3 sztuki, ale na przykład 5, 8, bo wtedy ta agresja tych samic rozdziela się na więcej osobników i one są wtedy spokojniejsze.
Mhm. Mhm.
Po prostu mają więcej tych takich, rozkłada się, tak.
Ta ich agresja się rozkłada, więc nie uczepiają się jednego osobnika.
Natomiast z dendrobatesów, auratusów i leucomelasów to można je trzymać w stadach, może ciut mniejszych niż na przykład vitatusy.
Mhm.
Natomiast epipedobatesy to są mniejsze żabki i je można też trzymać w stadzie.
No już w tych trochę większych, w zależności od wielkości.
Tak.
A jeszcze pytanie, bo no, jeśli chodzi ogólnie o tą całą grupę tych żab, no to mają po prostu przepiękne kolory, ale czy ty na przykład u siebie w hodowli posiadasz jakieś odmiany, które są po prostu uwarunkowane genetycznie przez człowieka, że zostały one po prostu sztucznie wyselekcjonowane?
Nie, nie. Znaczy, to zaraz powiem tak. Ja jestem przeciwnikiem hybrydyzacji żab. One są na tyle piękne, jest tyle tych odmian kolorystycznych, zwłaszcza tinctoriusów, czy nawet leucomelasów, bo leucomelasów to ja tam znam 4 albo 5 takich odmian, które żyją w naturze i to jest zależne od miejsca, w którym występują.
Mhm. Mhm.
To są niewielkie miejsca i dlatego no, tam ten chów taki następuje, że te wszystkie ich różnice się wyodrębniają.
Mhm.
I jestem przeciwnikiem łączenia i hybrydyzacji takich żab, bo warto utrzymać to w takim stanie, jakim natura dała. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy ja trzymam takie żaby, które zostały wyselekcjonowane przez człowieka, to powiem, że tak, ale to tylko dlatego, że to nie jest hybrydyzacja, tylko na przykład są to żaby albino.
Mhm. Mhm.
W naturze z reguły to są i kijanki, i te żabki są słabsze i raczej nie przeżyją.
Mhm.
Natomiast tutaj w hodowli one przeżyją i później jak już dorosną, no to są pełnoprawnymi <laughs> żabami i one są rzadsze niż te normalne, ale takie trzymam. Mam na przykład fajną taką i według mnie najładniejszą z albinosów, Vittatus albino.
Mhm. Mhm.
Ona jest biała i ma ten czerwony pasek, tak jak normalne Vittatusy. No i jeszcze jedną taką odmianę albino mam, to jest Dendrobates tinctorius Patricia Ghost. I ona zamiast tych niebieskich kolorów jest taka fioletowa.
Okej, to na pewno to wrzucimy, żebyście mogli zobaczyć. Ale właśnie dzięki czemu one zawdzięczają taki swój bardzo jaskrawy, żywy, żywy kolor.
To znaczy, to jest... Te żaby ostrzegają w ten sposób swoich potencjalnych zabójców, że coś z nimi jest nie tak i nie próbuj mnie próbować, bo się po prostu sparzysz na tym.
Mhm.
I Dlatego one takie te barwy agresywne mają.
Mhm.
Taka ciekawostka, że przy ranitomejach, które kiedyś hodowałem, teraz już mniej, bo nie mam miejsca i teraz mam tylko te żaby. Są takie ranitomeje, które mają w drugim członie nazwy imitator.
Mhm.
I one są bardzo podobne do innych ranitomei, tylko się troszeczkę różnią, na przykład, nie wiem, ułożeniem plamek, ubarwieniem, wielkością.
Mhm.
I o co chodzi? One są dużo mniej toksyczne niż tamte, ale upodabniają się <laughs> jakby do nich, że te wszystkie stworzenia, które na nie polują, też mówią, ej, lepiej nie.
Mhm. Żeby też się odstraszać.
Tak.
No ogólnie to jest bardzo ciekawe, że w warunkach hodowlanych one nie wydzielają tej toksyny, jeśli nie mają dostępu do tego naturalnego pożywienia, jakim są u nich mrówki, czy też różnego rodzaju roztocza.
Tak.
Więc to jest ogólnie też ciekawa właśnie ich taka zaleta.
Niektórzy z ludzi, którzy chcą kupić żabki i tak dalej, zwłaszcza jak to jest dla dziecka, to pytają się, a czy dziecko może to dotknąć, bo to jest trujące.
Mhm.
Ja mówię, że to nie jest trujące, nie jest toksyczna taka żaba, tylko że dotknąć raczej się nie powinno, nie powinno być, dotykać się takich żab, ponieważ no, im krzywdę zrobimy.
Mhm.
Wystarczy, że nie wiem, że mamy rękę od jakiegoś środka, nawet po dezynfekcji czegoś i tak dalej, no to żaba chłonie całym ciałem, nie tylko paszczą i tam powiedzmy, tylko całym ciałem i może ta trucizna z naszych rąk przejść do nich i wtedy może być problem dla żaby.
Mhm. No tak. Mhm.
Także raczej my jesteśmy dla nich w hodowli niebezpieczni, a nie żaby.
Okej, a jeśli chodzi o te toksyny, w jaki sposób one działają? Bo czy to jest u wszystkich żab one działają w ten sam sposób, czy jednak tutaj potrafią się czymś różnić?
Tutaj nie będę się wymądrzać, nie wiem dokładnie, ale na pewno jakiś paraliż następuje <laughs> przy zatruciu organizmu.
Okej. Tak, bo ja właśnie też coś czytałem, że nie chcę teraz tutaj rzucać nazwami, żeby nie pomieszać, ale niektóre z tych żab potrafią zabić nawet 10 ludzi po prostu jednym miligramem swojego tej toksyny.
Akurat mam trzy najbardziej toksyczne odmiany na wolności. To jest to Dendrobates, przepraszam, Phyllobates terribilis, Phyllobates aurotaenia, to jest jako trzeci, a drugi to jest Phyllobates bicolor.
Mhm. Mhm.
I one wcale takie kolorowe nie są, bo one mają jednolity kolor, albo miętowy, te terribilis, albo miętowy, albo pomarańczowy, żółty. Natomiast aurotaenia są czarne, bardzo podobne do vittatusów z takim zielonym albo złotym paskiem, bo to jeszcze odmiany wysokogórskie to jest odmiana gold, nizinne to jest odmiana green.
Mhm. Okej.
No i bicolor, bardzo popularne żaby, fajne, to one są takie złote.
Mhm.
I one mają już tu w genach, że są takie toksyczne, bo z nimi to można robić wszystko właśnie przy karmieniu. Inne żaby to jeszcze odskoczą, gdzieś się schowają, a one siedzą na miejscu i patrzą ci prosto w oczy, jakby ci chciały zarąbać.
Czyli ich te naturalne jednak zachowania aż tak w nich nie zanikły przez te warunki hodowlane, więc
<laughs> Nie, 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 nie. Mają to. Możemy tam podejść raz do jednego z terrariów z terribilisami, to pokażę, jak się zachowują.
okej. <laughs>
Po prostu będą miały wszystko w pompie.
Jeszcze już tak będziemy się zbliżać ku końcowi. Jak wygląda kwestia sprzątania ogólnie u nich? No bo tutaj jednak ta ich skóra jest bardzo wrażliwa. Ludzie robią też ekipy na przykład sprzątające w terrariach, no ale jak mówiłeś o skoczogonkach, no to skoczogonki są dla nich w sumie takim przysmakiem, więc mogą szybciej zniknąć.
Znaczy skoczogonki można wrzucić na początku założenia terrarium, żeby te liście przy nowych roślinach, co odpadną, co zgniją i tak dalej, żeby tam to zlikwidowały.
Mhm.
Po wrzuceniu żab myślę, że na drugi dzień już skoczogonków nie będzie. A te, co wyjdą, to za chwilę znikną.
No tak.
Takie jest moje zdanie. Ja
A jakieś inne krocionogi właśnie?
nigdy tego nie wrzucałem, na pewno nie polecam kulanek, czyli w każdym razie nie wszystkim, ewentualnie tą stonogę tropikalną, to ona tam się zakopie w ziemi i też potrafi trochę wyjadać te wszystkie takie nieczystości.
Mhm. Mhm.
Natomiast tamte, nie wszystkie, ale ja też trudno mi powiedzieć odmiany czy gatunki, które po prostu nie nadgryzają roślin. Niektórzy mówią, że one nadgryzają tylko to, co zgnije, kulanki, ale one potrafią też świeże rośliny nadgryzać.
Tak, potrafią właśnie tutaj też napsuć, więc...
I co ja chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o czyszczenie, ja nie czyszczę.
Mhm.
Przycinam tylko rośliny i czyszczę przednią szybę. Jak miałem w domu, to też tylko szyby czyściłem.
Mhm.
Natomiast no, kał żab to jest dobry nawóz dla roślin, więc tutaj nie ma co zbierać. Może tylko jak faktycznie jakaś ładna roślina, to z liścia ściągnąć, żeby nie speciło.
Okej, żeby tutaj nie... Czyli tak podsumowując, wcale nie są takie trudne w hodowli, jak tutaj jest to napisane wszędzie w internecie, jak ludzie też wyolbrzymiają, że to są bardzo trudne w hodowli zwierzęta, bo są wrażliwe, więc trzeba im tutaj często sprzątać co parę dni.
<laughs> Według
Z tym karmieniem też nie trzeba być takim przewrażliwionym.
to, co mówiłem, higiena, byleby tylko ich nie dotykać, a i mieć czyste ręce, jak się w tym terrarium działa. A na pewno są bardzo prostymi płazami.
Mhm.
Po pierwsze, nie potrzebują ogrzewania tak jak gady, więc tutaj już sprawa finansowa, nie trzeba ich docieplać, bo temperatura pokojowa. A po drugie, no, są prostsze niż niektóre inne płazy, bardzo popularne. Ja tu nie mówię, jak ktoś chce, niech kupuje i też mi się to bardzo podoba, na przykład żaba rogata czy inne żaby, nie wiem, żaba byk, ale no one, niektóre z nich potrzebują na przykład zimowania czy innych takich rzeczy.
Mhm.
Później też trzeba wiedzieć, kiedy nakarmić, bo ona jak tam zje na przykład, nie wiem, króliczka, to <laughs> potem długo, długo nie je i się wtedy ten właściciel denerwuje, że mu nie je ta żaba i tak dalej.
Za wcześnie to...
A tutaj po prostu ani zimowania, ani niczego i tylko hodować i zagwarantować ten minimum dobrego samopoczucia i to tyle.
Czyli najważniejszą kwestią ogólnie jest, żeby też się po prostu karmić, bo tutaj właśnie tak jak mówiłeś, co parę dni.
Temperatura, zraszanie, karmienie.
Czy w grupach te żaby wykazują jakieś takie właśnie zachowania społeczne między sobą, czy raczej nie jest to widoczne?
Niektóre z osób, które chcą kupić ode mnie żaby, pytają się, czy można je trzymać pojedynczo. I oczywiście można. Tu nie ma żadnego przeciwwskazania, tylko właśnie tych zachowań nie będzie widać.
Mhm.
Jak ktoś chce te tinctoriusy dobierze już w parę, to też widzi fajne zachowania, na przykład przed rozmnażaniem, jak samiec idzie i sobie śpiewa, a samica za nim <laughs> nadąża i go tam popukuje, nie? A on po prostu tak z tym śpiewem porusza się w miejsce, gdzie ma ona złożyć ten skrzek, nie?
Mhm.
Czyli tam w tą kryjówkę. Natomiast najlepiej zachowania społeczne, zwłaszcza dla początkujących osób, które chcą wejść w ten świat drzewołazów, to są pylobatesy, a jeszcze bardziej epipedobatesy, bo tutaj te stadne instynkty bardzo fajnie się objawiają, zwłaszcza u epipedobatesów, który też śpiewając zwabia samicę, później ją naskakuje na nią, wyciska, później zapładnia skrzek. No i u epipedobatesów najlepiej widać, bo ten samiec tego skrzeku później pilnuje. Czyli cały czas pilnuje, żeby był zbliżony, żeby nikt tam nie przyszedł inny samiec, czy tam jakaś inna żaba nie zniszczyła tego skrzeku i on go pilnuje bardzo, bardzo.
Mhm.
W momencie, kiedy już zaczynają się wytwarzać kijanki, wszystkie drzewołazy zresztą tak robią, przenosi te kijanki na swoje plecy i po jakimś czasie, to niekiedy 2-3 dni może minąć, a nawet i dłużej, przenosi do jakiegoś zbiorniczka wodnego, to nie wiem, to może być woda w bromelii, albo warto położyć jakiś mały pojemniczek, gdzie on ten przeniesie.
Mhm. Sobie przeniesie.
To jak ktoś chce obserwować? Jeżeli chce hodować, no to ja raczej preferuję ściąganie tego skrzeku i samemu pilnowanie. Ja ściągam skrzek i później na takim szkiełko Petriego przenoszę i tutaj widać, że już się kijanki rozwijają. I w momencie...
A to są jakieś, które obumarły? Te obok?
Tutaj to obok?
Tak.
No to być może. Tak, to tak mogło coś być, nie? I tutaj to jest akurat Auratusa Penablanca kijanka i ona w pewnym momencie wychodzi, zaczyna pływać już w tej wodzie, bo to jest zawsze zraszane i taką kijankę już pomału zaczynam przenosić do innego miejsca.
Mhm.
Ja tutaj pokażę właśnie kijanki Epipedobates Antonioi Riosa Ladilo i jak widać one pływają tutaj razem.
Mhm.
Bo to są żaby stadne, to kijanki też są stadne, nic sobie nie robią. Natomiast tutaj znowu trzymam kijanki tinctoriusów i je trzymam osobno, ponieważ one są kanibalistyczne. Każda jest osobno, każda pływa tutaj osobno, ponieważ jakby pływały razem, to ta najsilniejsza by zjadła pozostałe. Jakby tyle było z kijanek.
Tak, czyli Okej, Andrzej, chciałem Ci bardzo podziękować za ten wywiad, za masę informacji, jakie nam tutaj przekazałeś i jeśli byście potrzebowali jeszcze więcej informacji i mielibyście jakieś pytania, to możecie śmiało pisać do Andrzeja.
Ja również dziękuję.
Możecie znaleźć go też również na stronie Frogs' land, tak? Dobrze mówię?
Tak.
No i oczywiście jak chcecie kupować żabę, to tylko i wyłącznie od tego pana.
Dziękuję.
Dzięki jeszcze raz.